Pierwsze liceum, mam dla Was dobrą informację, jak zawodnicy wrócą z obozu w Hiszpanii, to wpadniemy do Was na lekcję hiszpańskiego.
Który to twój obóz, zawsze cię pytają? To już jest trzydziesty? czterdziesty obóz? Właśnie dobrze, że jesteś.
Ja tak nie mogę biegu wbić.
Stary bieg się wbija pod kolanem, no.
Czekaj, ja wiem, tylko że mi nie ma miejsca.
Młodzieniaszek. Gdzie idziesz?
Do biura.
Po co?
Pracować.
Ciężko po takiej przerwie wrócić? Czy już nie mogę doczekać?
Ciężko, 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 wiesz?
Ale tęskniło się chyba.
Tak, bardzo, ale jeszcze bardziej za meczami.
No, no już wracamy w tym miesiącu.
Brakuje meczów. Wracamy, tak.
Cieszę się bardzo, że chłopaki już w pracy. Yo, cześć!
Cześć.
Ciebie nie wiedziałem. Jesteś gotowy?
Właśnie się pakuję.
Przecież dopiero co na nartach byłeś, chłopie. A ty już musisz pracować, kurczę.
No,
Ciężko było wrócić potem?
nie muszę, tylko chcę.
Chcesz pracować. A ty chcesz pracować?
Cały czas pracujemy.
Co ty robisz?
Pobieram.
Co pobierasz?
Pobieram kalendarze, które już za niedługo zobaczycie w swoich klasach.
Kiedy wracamy do szkół?
Teraz już wracamy do szkół tak naprawdę.
Szkoły już wróciły, siódmego stycznia, najdłuższa przerwa ever świąteczna była.
No, dokładnie. I dobrze, trzeba sobie odpocząć na spokojnie i wrócić z pełnymi siłami do nauki. Pierwsze liceum, mam dla Was dobrą informację, jak zawodnicy wrócą z obozu w Hiszpanii, to wpadniemy do Was na lekcję hiszpańskiego.
Jak się spało?
Yy, fajnie, fajnie, fajnie.
Szukałeś tego?
Tak.
No to już masz. Cześć, nowy rok i porządki na początku w klubie.
Cześć, no trzeba wszystko poukładać, żeby dobrze potem zacząć.
I tyle. Żegnamy się z naszym starym studiem, a tutaj będzie coś innego, tak? Kasia, jak tam nowy rok?
Yy, no, w nowym roku tak jak i w starym.
Okej, <laughs> dziękuję. A ty? Widziałem, że cała rodzina jest w, w ciuchach Piasta. Teraz, że promujecie teraz, tak?
Gdzie tak by było?
No twoją siostrę widziałem i twojego syna na jednym poście, no to stara, no to...
A, i syna mego.
Ja nie powiem, co to jest nepotyzm, ale dobrze, dobrze, dobrej sztucznej wierze, tak? A ty czemu nie masz tych ciuchów z Piasta na sobie?
Tak jest. Ale, ale spokojnie, czy to jest cztery F I K, czyli wybraniamy się.
Dobra. Odpoczęłaś?
Bardzo.
No to lecimy.
To było bardzo dużo dni wypoczynku.
Tak?
Teraz robota.
Teraz porządki. Cześć, tu praca w ry po świętach.
Cześć.
Gdzie jest Renia?
Wszystkiego dobrego w nowym roku.
Wszystkiego dobrego. Gdzie Renia?
A wolne dzisiaj ma?
No i dobrze, pracujecie. Jak tam nowy rok, początek, wjeżdżamy?
Bardzo dobrze.
No to z pozytywnym nastawieniem.
Tak.
Trzymaj się.
Po tylu dniach wypoczynku musi być pozytywnie.
Dzięki.
Który to twój obóz, zawsze cię pytają? To już jest trzydziesty? czterdziesty obóz?
Każdy, każdy przetrwałem.
Każdy przetrwałeś, no moją G K S. Cześć, coś z Verocargo się dzisiaj dzieje, przyjedzie specjalny maluch.
Hej. Tak, podpisujemy dzisiaj małego wielkiego malucha.
Okej. Małego, wielkiego malucha. A ty miałeś kiedyś malucha?
Nie ja, mój dziadek miał.
A ty miałeś kiedyś malucha?
Nie, nie miałem.
Znowu ty?
Znowu ja, wracamy.
Co robisz?
Co robię? No będziemy Instagrama ogarniać. Pierwszy trening w nowym roku.
Musisz się wdrożyć przed obozem.
Hej! Tak, jadę.
Idziesz na obóz, słyszałem. Ale fajnie.
Tak, pakujemy się już też, także dwie rzeczy na raz.
Ale chciałem zdementować, że to są wakacje, tylko to jest zapiernicz, tak?
Poczekaj, bo... Tak, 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 dwadzieścia cztery na siedem. Właśnie teraz obserwuję, jak nasz fizjo sobie radzi w drzwiach obrotowych z walizką.
No, poradzimy sobie.
Dobra,
Cześć. Przeszedłeś przez te drzwi, więc potrafisz wszystko. Z tak wielkim ładunkiem. Cześć.
Cześć.
Jak samopoczucie, powiedz mi?
Wspaniale.
Odpocząłeś? Czy już byłeś myślami w pracy?
Odpocząłem i byłem myślami w pracy.
Nastawienie ma dobre po zakończeniu rundy, tak teraz jak najszybciej było zacząć, nie?
Tak, tak, tak. Tak, bojowe.
I co teraz robisz?
Idę się przywitać z trenerem.
Cześć, kim jesteś?
Cześć.
Co tu robisz?
Jestem nowym fizjoterapeutą Piasta Gliwice.
No co ty, jak masz na imię?
Dostąpił mnie ten zaszczyt. Krzysiek mam na imię, bardzo miło.
Skąd do nas przyjechałeś?
E, wiesz co, no pochodzę z Tarnowa, ale już siedem lat mieszkam w Katowicach.
Dlaczego wybrałeś Piasta Gliwice?
E, wiesz co, no y, gdzieś parę osób ode mnie z roku się tutaj przewinęło, że tak powiem, przez szatnię jako fizję. Jako fizjo mówili, że, że to świetna, świetne doświadczenia, cudowna drużyna, więc pomyślałem, spróbuję, no i się udało.
Nie było łatwo się dostać.
No cóż, swój staż musiałem odbyć, musiałem się nauczyć wielu rzeczy, jak to tutaj w sporcie na takim poziomie wygląda, ale udało się taki prezent noworoczny <laughs> otrzymać od klubu i dostać umowę.
Fero, słyszałem, że masz siłkę w domu, w klubie materiału. To prawda, że masz siłkę w domu?
Tak, prawda.
To czemu tu przychodzisz?
Bo teraz sobie chcę zrobić tutaj przy treningu.
A w domu to jednak jest komfort, nie? Bo możesz sobie zawsze...
Tak, oczywiście, że mogę przyjść, kiedy chcę i nie muszę się jakby dostosowywać, nigdzie wyjeżdżać. No to jest to duży, duży plus.
Mhm.
Tak.
Wyjazd na mecz do Sigmy, do Ołomuńca.
Tak, gramy jutro, zobaczymy pierwszy sparring.
To są Czechy.
Czechy, Czechy, tak.
Ale to jak Słowacja trochę mimo wszystko. Czujesz się tam tak bardziej jak u siebie niż w Polsce?
No, myślę, że jest bardzo podobne jak Polska, Słowacja, Czechy, myślę, że to, to bardzo podobne.
Sigma to trudny partner?
No na pewno gramy w pucharach, mamy tam kolegów, Ticho, Hučo, to na pewno.
Ticho i chucio. A to fajnie. No to...
No to się cieszę, że tam się spotkamy.
Zobaczycie się jeszcze dzisiaj, czy nie jest, jest szansa w hotelu?
Myślę, że tak, że myślę, że przyjdą na kawę. Tak, myślę, że tak.
No to pięknie, no to pozdrówcie ich od nas i żeby był fajny mecz.
Super.
No i a jak ty się czujesz tym wyjazdem? Bo to poczułeś wystarczająco, ale jednak Poukładałeś sobie wszystkie sprawy związane z rodziną, żeby sobie poradzili dwa tygodnie bez ciebie.
Tak, na pewno. Ja się cieszę, że po prostu znów wracamy i mówię, robimy to, co kochamy, no to ja się cieszę, że jesteśmy z powrotem.
A rodzina będzie tu, czy z rodziną na Słowacji?
Tutaj, bo córka w szkole, to musi być tutaj na miejscu.
Okej, dobra. I co weźmiesz ze sobą, żeby nie tęsknić?
O, telefon.
Telefon.
<laughs> Żebym mógł dzwonić.
Widziałem też jeszcze, że tam wieczorkami sobie grasz na playu dalej. To FIFA?
No, powiem szczerze, że to było chyba pierwszy raz po długiej, długim czasie, nie? Bo nie mam dużo czasu i tak miałem trochę chwilę dla siebie, no to pograłem.
Kurczę, no. Na obozie będzie trochę chwili dla siebie, no bo nie będzie dzieci, nie będzie, będziecie...
No, na pewno. Tak, tak. No, będzie dużo treningu, tak myślę, że tam będzie trening i do spania.
Vero Cargo dzisiaj podpisujemy.
Tak.
Będzie maluch.
No, jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało.
Zobaczymy zaraz. Co robisz?
Spompowuję piłkę z Ostrowita, żeby zmieściła się na wyjazd do Hiszpanii.
Pakujemy się wszyscy już, tak?
Pakujemy się. Dzisiaj sprzęt już rusza do Hiszpanii, a my ruszamy w poniedziałek samolotem.
E, dziękujemy firmie Vero Cargo za to, że nam...
Tak, to już kolejny rok z rzędu, bo w zeszłym roku też, z tego co pamiętam, tak to wyglądało, że sprzęt wcześniej jechał transportem, bezpiecznie dotarł na miejsce, bezpiecznie wrócił, także cieszymy się, że razem z firmą Vero Cargo współpracujemy i, i tak nam to ułatwia bardzo transport rzeczy niezbędnych do, do dobrej pracy na obozie.
Których się nie zawsze da przewieźć samolotem, a zobaczmy, że ten, ten, ten pojazd jest dwa razy większy niż rok temu, więc możemy sobie załadować wszystko i będzie, ta podróż będzie trochę bardziej komfortowa w samolocie i szybsza chyba, tak?
No tak, tak, no na pewno są to, wiadomo, rzeczy takie niega-, niegabarytowe, czy wielkogabarytowe bardziej, jak jakieś stoły do masażu, czy, czy sprzęt fizjoterapeutów, ciężarki, no to takie rzeczy wiadomo, że do samolotu ciężko, także fajnie, że, że możemy tym transportem tak dzisiaj zadziałać.
Czego wam życzyć?
Słońca, zdrowia i pogody.
Tobie?
Mi niczego, ja wszystko mam.
Żeby wasze rączki nie bolały od tych całych zabiegów, terapii, masaży i tak dalej.
Tylko terapię ruchem.
W poniedziałek wylot. Wy jesteście jeszcze myślami przy sparingu ze Sigmą, bardzo dużo się rzeczy dzieje. No i nie idziecie tam na wakacje, tylko po prostu będzie ciężka praca, rozumiem, jak piłkarze.
Nie no, wiadomo, wiadomo, chcemy dostarczyć jak najwięcej kontentu dla naszych kibiców, pokazać przede wszystkim też ciężką pracę zawodników, bo po to tam, wiadomo, drużyna jedzie, żeby przez te jedenaście dni pracować. Mamy fajne sparingi zaplanowane, mamy nadzieję, że będziemy mogli jak najwięcej też pokazać tych sparingów w transmisjach na YouTubie, więc będzie się dużo działo.
No idealna temperatura do pracy, lepsza niż to.
Tak, tak, około piętnaście szesnaście stopni.
Dziękuję. No to oglądajcie Piast Gliwice T V, relacje z Alicante.
Zapraszamy.
Jesteś z Vero Cargo?
Odjeżdżenia. Tak.
Jesteś spedytorem?
Tak.
I przywiozłeś teraz ten samochód.
Tak.
Dziękuję bardzo. Kim jesteś, to tu robisz?
E, ja zajmuję się fotografią i filmem i tutaj mam e, niesamowitą okazję uwiecznić te cudo e, przy okazji z piłkarzami Piasta, dlatego nie możemy się doczekać. Masa dobrej energii, masa dobrego chłodu. Działamy.
Jesteśmy tutaj z powodu Wielkiego Malucha. Od Verocargo na WOŚP.
Y, od... I co będzie się działo? Dlaczego Piast jest tutaj zaangażowany?
Ponieważ wspieramy Piasta od lat, chcielibyśmy, aby również nam pomogli rozpropagować akcję Wielki Maluch. Ten oto piękny Fiat sto dwadzieścia sześć P z dziewięćdziesiątego piątego roku został przekazany na licytację na rzecz trzydziestego czwartego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Mhm.
Będzie też można go zobaczyć na rynku dwudziestego piątego stycznia w Gliwicach. No i zachęcamy do licytacji.
Od ilu zaczynamy?
Zaczęliśmy od pięciuset złotych, mamy już dwanaście tysięcy.
Oj.
No, celujemy wysoko.
Celujecie wysoko. A co nasi piłkarze będą dzisiaj robić?
Tak jest. No, mam nadzieję, że się nim może przejadą.
Ciężko się tym jeździ?
No, Lekko nie jest.
Napęd na tył, no tak w prawdziwym... Jak, jak w prawdziwym coupé.
Lata na boki.
Marzysz o tym, żeby przejechać się maluszkiem?
Nie stać mnie na malucha. Maluch teraz to kosztuje, kurczę, ze sto tysięcy, co?
sto dwadzieścia tysięcy. Ten na razie dwanaście, na ósmego, dziewiątego stycznia jest dwanaście tysięcy.
Ale fajny. Jejku. Czy mi się uda w ogóle ruszyć?
Dopiero musisz go odpalić.
I czy uda mi się przesunąć siedzenie?
Jak się, kapitanie, czujesz dzisiaj?
Dziękuję, w porządku, bardzo dobrze.
Jest, jest, jest eks-, ekscytacja przed wyjazdem na obóz?
Podobnie jak ty.
Czy duże zamieszanie?
Na pewno pakowanie, na pewno yy, powrót do treningów, to, to coś ekscytującego, ale, ale dzisiaj wyjeżdżamy na sparring do, do Ołomuńca i, i później na obóz.
Dobrze, dzisiejsza akcja to Vero Cargo, Wielka Orkiestra. Jak myślisz, czy to będzie fajna sprawa? Z takim maluchem się przejechać, kupić i dlaczego wspieracie?
Yy, Fero już wsiadł, nie wiem jak on się tam zmieścił razem z Piastusiem. Yy, przede wszystkim świetna inicjatywa yy, właścicieli Vero Cargo. Yy, po raz kolejny pokazali, że mają ogromne serce. Yy, my wspieramy tą inicjatywę i zachęcamy ludzi do tego, żeby brali udział w licytacji. Myślę, że ktoś z naszej szatni też będzie brał w niej udział.
Dawniej się tak jeździło, Fero.
No, powiem ci, że szatnia.
Na wakacje.
Gazu, gazu.
Jakie wrażenia? Jakie wrażenia?
Fajne, fajne, powiem ci fajne, no tylko troszkę za małe dla mnie, ale, <laughs> ale ogólnie fajne.
Ale okej. dziewięć pięć.
Młodzieniaszek.
Dobra, autografy są, nie można tego już uszkodzić, Max. Właśnie dobrze, że jesteś.
Ja tak nie mogę biegu wbić.
Stary bieg się wbija pod kolanem, no.
Czekaj, ja wiem, tylko że mi nie ma miejsca.
<laughs> Tak dojeździli nasi rodzice, kolego. Co, uważasz, że to warte jest każdych pieniędzy?
Każdy pieniędzy. To jest historia polskiej motoryzacji. Zachęcamy wszystkich do licytacji. Super pomysł, super akcja, autografy piłkarzy.
I trenera.
Takiego nie ma i trenera oczywiście, nie ma takiego drugiego malucha w Polsce na pewno.
Więc...
Na pewno nie ma, także zachęcamy yy, do zakupu auta. O kurde.
No.
Chłopie, bez pomagania ciężko się jeździ.
No właśnie, a tu wszystko tak oldschoolowo naprawdę. To jest wartość kolekcjonerska. No i co Vero Cargo możemy powiedzieć?
Tak, no super akcja Vero Cargo. Vero Cargo yy, jest naszym sponsorem długoletnim. Widzimy tutaj też, że, że też yy, udziela się w akcjach charytat-, charytatywnych. Także wielki, wielkie podziękowania, wielki plus dla, dla firmy. No i zachęcamy każdego do licytacji. Licytujcie, licytujcie, kupujcie, super auto.
Mamy, nie?
Jakie plany ma Vero Cargo w stosunku do Piasta?
Jeżeli...
Bo wspieracie nas bardzo już długo.
No, wspieramy długo i w tych najlepszych momentach, i w tych też takich gorszych. No jakby jesteśmy cały czas z Piastem, cały czas z drużyną i nie zamierzamy przestawać w tym. Jesteśmy z Gliwic i hej Piast!